Funkcjonowanie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji kosztuje podatników, nas wszystkich, no, prawie siedemdziesiąt milionów złotych.
Pana, te głosowania to są formalne, bo do
No, pytanie, cóż my za te siedemdziesiąt milionów złotych otrzymujemy poza pięknymi słowami dzisiaj tutaj wygłoszonymi przez pana przewodniczącego Świrskiego.
Tak jest.
O śmierci Iwony Śledzińskiej-Katarasińskiej poinformowała marszałkini Senatu Małgorzata Kidawa-Błońska. Śledzińska-Katarasińska była posłanką nieprzerwanie przez trzydzieści dwa lata, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Z przykrością stwierdzam, że choć to były dwa, dwie różne, dwa różne składy Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, to zmiana no, w jednej piątej pozytywna, ponieważ w gronie członków Krajowej Rady znalazł się przynajmniej jeden ekspert z prawdziwego zdarzenia, ale w jednej piątej pozytywna, tak naprawdę w os- w ostatecznej wymowie działalności Krajowej Rady nic zmienić nie mogła, ponieważ tam decyzje się podejmuje większością czterech głosów na pięciu członków, a z tego co wiemy, ostatnio większość decyzji podejmuje samodzielnie pan przewodniczący Świrski.
Jako pierwszy redaktor naczelny tworzyła łódzki dodatek Gazety Wyborczej. Iwona Śledzińska-Katarasińska zmarła dziś rano po walce z ciężką chorobą.
Więc po raz kolejny z rzędu z przykrością muszę stwierdzić, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji łamie artykuł dwieście trzynasty Konstytucji, ani nie stoi na straży wolności słowa, ani prawa do informacji, ani interesu publicznego w radiofonii i telewizji. Tak jak
Znakomita posłanka, najlepsza przyjaciółka, która dzieliła się ze wszystkimi swoją wiedzą i doświadczeniem, napisała w poniedziałek rano na portalu X marszałkini Senatu Małgorzata Kidawa-Błońska.
mówię, pan przewodniczący Świrski wygłosił tu imponujące przemówienie. Muszę powiedzieć, że momentami bym się z nim bardzo zgadzała, gdybym wiedziała, że myślimy, słuchając tych słów, o tym samym. Bo oczywiście tak, potrzebna jest nam prawda, potrzebna jest rzetelność dziennikarska, nie, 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 nie chcemy manipulacji, nie chcemy szerzenia nienawiści, nie chcemy w ogóle wszystkiego tego, co zaśmieca.
Iwona Śledzińska-Katarasińska trzeciego stycznia skończyłaby osiemdziesiąt trzy lata. Była posłanką przez trzydzieści dwa lata bez przerwy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, co czyni ją najdłużej nieprzerwanie zasiadającą w Sejmie trzeciej R P.
rynek medialny. Tyle tylko, że nie wiem, o kim i o czym mówił pan przewodniczący Świrski. Ja natomiast z przyjemnością te słowa sobie skopiuję i wkleję, mówiąc o telewizji publicznej. I wtedy będziemy wiedzieli, że mniej więcej mamy takie same, taki sam system wartości, tyle tylko, że może kierunki tych wartości jakoś inaczej nam się rozkładają.
Była łódzką z wyboru, absolwentką filologii polskiej na Uniwersytecie Łódzkim i wieloletnią dziennikarką z pasją do przemysłu lekkiego. W stanie wojennym została pozbawiona prawa wykonywania zawodu i działała w podziemnej Solidarności. W wyborach w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku prowadziła kampanię Solidarności w Łodzi. Po czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku zorganizowała oddział terenowy Gazety Wyborczej, a następnie została jej redaktorką naczelną.